Co za piękny poranek wrześniowy. A jestem sobie na torach. Będę wolniutko szła. Mam nadzieję, że się nie zabiję. A może to pozwoli mi nagrać filmik, od którego nie dostanie się zawrotu głowy. Bo ten wczorajszy, no to dziękuję bardzo. Oglądanie go może przyprawić o, o chorobę lokomocyjną. No takie majtanie tym telefonem, jeju. Naprawdę. No, może dzisiaj będzie lepiej. A jakiż to temacik do rozważań. Początek września. Wczoraj na ulicach biało od białych bluzeczek. Roześmiane towarzystwo wszędzie. W metrze, w tramwaju, w autobusie. Zadowoleni. Można by przypuszczać, że wszyscy kochają szkołę. Ale tak w istocie, kiedy człowiek przypomina sobie początek roku szkolnego, to nade wszystko był to cudowny czas, bo jeszcze nie trzeba było się obawiać ocen, że już będą dusić człowieka z jakiegoś powodu. Można było jeszcze towarzysko po prostu traktować ten początek. I to był wspaniały czas. Wspaniały początek roku szkolnego. Można było podziwiać nowe fryzury. Można było porównywać opaleniznę i po prostu cieszyć się jeszcze tym, że tak naprawdę nikt od człowieka jeszcze nic nie chciał. No, dziewczyna z pieskiem pomyślała, że na torach też jej będzie najlepiej. O, bazie, bazie. No, no dobrze, no to ja oj, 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 z moim filmikiem tu sobie pójdę w polankę wprost. A dzisiaj to tak cudnie. Szkolniaki na start. A mam nadzieję, że szkolne towarzystwo to się tak ożywi, że po prostu zacznie zaglądać częściej na, na mój kanałek. Haha. A jakiż to ja dostałam piękny komentarz ostatnio, jak zaczęłam czytać Fausta Goethego, że po prostu kocham panią. Ha, i dziękuję. No i to, <laughs> i to jest komentarz. O mój Boże, uwielbiam to po prostu. Tak się objawia spontaniczna radość. Aha, babka przeczyta, może się posłucha.
A że czytam w pojedynkę, więc to naprawdę jest niezła zabawa dla mnie i myślę, że dla słuchających też. No bo bądź to człowieku mądry i przeczytaj tak, żeby nie pomylić Mefistofelesa z Faustem, a Fausta z czarownicą i tak dalej, i tak dalej. No przecież głosu się nie da zmienić, tak. A jak podsłuchałam, jak to robią inni, no to takie mi się to wydaje sztuczne i wytrącające z tego, o czym w ogóle się czyta, że, że trudno, no trudno. Nie będę czytała Czarownica, Faust, Mefistofeles, ojejejej. Myślę, że sensu wypowiadanych słów łatwo domyślić się tak naprawdę, kto co mówi. No i proszę bardzo, a tutaj <laughs> zupełnie nieszkolny, nieszkolny klimacik. Przepiękna polanka, usiana tym zielem cudnym, w przecudnym kolorze. Wrzesień zawsze będzie wywoływał to wspomnienie szkolne. Kto lubił szkołę, to <laughs> będzie mu miło powspominać, ale nawet ci, którzy szkoły nie lubili, albo się jej zwyczajnie bali zawsze, to myślę, że we wrześniu każdy dotknie myślą, wspomnieniem tych szkolnych czasów. Tych szkolnych czasów, kiedy poznawało się nie tylko, zdobywało się nie tylko wiedzę, ale poznawało się, jak żyć w gromadzie, jak sobie w niej radzić. Poznawało się siebie i to wszystko, co potem bardzo się przydaje. Szczególnie to poznawanie siebie, budowanie relacji sensownych z innymi ludźmi. To jest coś, czego warto się było uczyć. <laughs> Czy wszystko inne było nic nie warte? A cóż, można by o tym podyskutować, ale takie mnóstwo wiedzy, którą człowiek posiadł i wyparowała mu z tej mądrej głowy i nigdy nie wróciła. <laughs> Sporo takiej wiedzy jest. Oj, sporo, sporo. Ale tak czy inaczej, szkoła, co by o niej nie mówić, jest miejscem potrzebnym.
Można samodzielnie zdobywać wiedzę? Oczywiście. Można siedzieć w domu i samodzielnie pochłaniać, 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 zdobywać wiedzę. I przecież takie rzeczy się dzieją i działy. Natomiast szkoła potrzebna jest głównie z tego właśnie powodu, żeby można było uczyć się życia. Stawiani w bardzo różnych sytuacjach, po prostu tego życia się uczymy. Jako młodzi ludzie spotykamy na swojej drodze przeróżnych ludzi, swoich rówieśników i nie tylko nauczycieli. Tak różnych przecież, tak różnych i tych wspaniałych, którzy wiadomo, dlaczego są w tym miejscu. I oczywiście tych, którzy nigdy w tym miejscu znaleźć się nie powinni. No, nie boję się tego powiedzieć, bo tak właśnie jest. Mamy wspomnienia i takie, i takie. I te, które pozwalają ciepło myśleć o nauczycielach. I te, z których wynika jedno. Refleksja, że taki człowiek nigdy nie powinien mieć do czynienia z uczniem. Bo i tak się zdarzało, i tak się zdarza. Niestety. Ale dzisiaj przy tym szkolnym temacie warto wspominać tych wspaniałych nauczycieli, którzy potrafili nas zmotywować, którzy potrafili otworzyć nam głowę, którzy potrafili być dla nas podporą. Najcudowniej wspomina się właśnie takich nauczycieli, wymagających, sprawiedliwych, ale i tych, którzy nie wdeptywali w parkiet ucznia tylko dlatego, że mieli nad nim władzę. A no takie mnie dzisiaj naszły refleksje i wspominanki, wspominanki Anki. Ten piękny wrześniowy poranek. Myślę, że nikt nie jest wolny od tego, by od czasu do czasu szkołę powspominać.
No i chciałabym się jeszcze rozwinąć w temacie, ale nic mi kompletnie nie przychodzi do głowy. Ważne jest, ważne jest, by ta szkoła była obecna w życiu człowieka i by go właściwie kształtowała. Ale rzecz oczywista, że to nie tylko szkoła ma swój udział w tym kształtowaniu. I wszystko inne wokół też. Ale te dobre ścieżki, które szkoła może podpowiedzieć, są ważne. Haha, jaki tytuł filmu? Nie mam pojęcia. Dobre szkolne ścieżki. Jak zatytułuję, to nikt nie zajrzy. Coś się wymyśli. Dobrego, spokojnego dnia. Serdeczności dla wszystkich szkolniaków. I tych, którzy do szkoły wyruszyli, i tych, którzy szkolniakami już nie są.